Witam się dla Muszkin i dziś zrobimy coś bardzo, bardzo fajnego. Ale co? Zaraz wam powiem, ale tymczasem śmiało łapkujcie film, subskrybujcie kanał, jak jesteście nowi. Dzwoneczek też się przyda, żeby być na bieżąco. A tymczasem zapraszam do oglądania. No i co będziemy się robić? Dzisiaj będziemy budować, moi drodzy, coś, na co myślę, że wielu z was czekało. Ale gdzie ja mam ten przycisk? Tak biało, że właściwie nic nie widzę od tego światła. Ale zaraz zobaczymy. Nie pytajcie, co się dzieje, bo nie wiem. O. Wybudujemy sobie taki, myślę, że o takiej wielkości basenik. Hop, proszę bardzo. Zaraz coś zbudujemy, a potem będziemy lecieć dalej. Bo dziś właściwie będziemy robić górkę. Ale jak starczy czasu, to jeszcze coś może pokażę. Pamiętajcie, najlepsze rzeczy zostawiam na koniec, więc radzę oglądać do końca. A tak swoją drogą zachęcam do obserwowania strony Mati Muszkin Site. No i proszę bardzo. To ja żem właściwie wybudował. Zaraz wam pokażę co. To jest taki mały basenik. Tak, będziemy się dzisiaj dużo, dużo działo. Ale moi drodzy, moi drodzy. Mamy taką wanienkę, że tak powiem. Mamy jedną na górze, jedną na dole. Ale po co nam to? Moi drodzy, jak powiedziałem, że coś wymyślę, to coś wymyślę, zobaczycie. A tymczasem zbudujemy sobie oczywiście krawędzie jakiekolwiek, żeby to jeszcze miało ręce i nogi. I myślę, że to będzie ostatnia część naszej budowy. A w następnym filmie będziemy zaczynali od nowych, nowiutkich serii, jakich jeszcze nie było, oraz kontynuacja serii, której długo nie było na moim kanale. No. Ale co to będzie? Przekonacie się.
Tymczasem trzeba zrobić jakąś elewację budynku. Jak to się mówi, jakąś podłogę. O, to nie będzie nam potrzebne. Taki pierdzielnik, jak to się mówi. Co się stało? Już wiem co. Zbudujemy sobie takie coś. Hop. Proszę bardzo. No. No i co dalej? Czy to koniec? Nie, moi drodzy, oczywiście, że nie. No. A jak już mamy właśnie podłogę, zrobimy sobie znowu coś ciekawego. Co to, moi drodzy, jest? Zaraz wam pokażę. Nie będzie nam to potrzebne. Oczywiście weźmiemy sobie łożysko, bo bez łożyska nic nie działamy. Proszę bardzo. Oczywiście będzie to odwrócone w ten sposób. I co tam jeszcze? Trzeba po prostu podłączyć łożysko, żeby się w jakikolwiek sposób otwierało. I mamy coś takiego. No. Oczywiście nie będzie nam potrzebne ani to. Więc możemy zastosować coś takiego, moi drodzy. No i co jeszcze? Oczywiście możemy zastosować. A, już wiem, co miałem wziąć, moi drodzy. Coś, bez czego po prostu się nie da funkcjonować. Mianowicie takie radyjko. Jeśli można to radyjkiem nazwać, ale chyba nie. Będzie już... A nie będzie tak odwrócone. Bo co tu więcej mówić. Hop. No. I zbudujemy sobie, moi drodzy, oczywiście taki zameczek. No. Oczywiście mamy źle ustawione, jak tak można budować. No ale to nic. Zrobimy wszystko, co trzeba, żeby to się jakoś po prostu trzymało.
A nie będzie w ten sposób. No. I skoczymy sobie. O, i takie coś możemy mieć. Tylko teraz tak. Potrzebne nam jakieś zadaszczenie. Takie coś. Czy to coś da? Oczywiście, że tak. No. A teraz wszystkie się pozbywamy z wyjątkiem jednego. Ja nie mogę. Pewnie myśleliście, że o tym elemencie zapomniałem. Oczywiście, moi drodzy, że nie. Bo jak można o tym zapomnieć po prostu. To nie będzie tutaj. To nie będzie gdzieś. Ja wiem. A dam tutaj. A co się będę rozczulał? O nie. Jak to wygląda? Przecież to zrobimy oczywiście tutaj. I gdzieś wpływa i spływa woda. Oczywiście musimy dołączyć do przycisku, żeby też można było podłączyć dwa przyciski. A to jest naprawdę bardzo ważne. Ale, moi drodzy, co? Jak to mamy zamiar podłączyć? Oczywiście, że w ten sposób. Jak to podłączymy w ten sposób, to pokażę wam, moi drodzy, dalej. Bo to jest naprawdę ważne. Bo wiedzcie, że wymyśliłem coś ciekawego. Zaraz wam pokażę co. Ale najpierw podstawy. Ustaw kontroler o 50 stopni. No, 70 ostatecznie. I zobaczmy, czy to w ogóle działa. Jeśli się nie otwiera, znaczy, że coś jest nie tak. No. Nie oszukujmy się, było trochę nudny. Wiem, mogło to was zanudzić, mogło to was po prostu zażenować. Ale spokojnie, Muszkin coś wymyślił. Proszę bardzo.
Nie pytajcie dlaczego tak, a nie inaczej, bo nie wiem. A zaraz naprawimy. Jak to u Muszkina bywa. Zawsze coś się spatoli. Ale kurczę, wiecie co? To nie może tak wyglądać. To musi być gdzie indziej. Moi drodzy, gdzie? Gdzieś, gdzie nie będzie to zbytnio przeszkadzać. Nie będzie to po prostu, jak to się mówi, razić. A dam tu. To przy okazji będę mógł bez problemu wejść do basenu. No, soki zacięcie, ale po prostu coś się popsuło. Więc musiałem troszkę poprawić. Ale czy to, moi drodzy, działa? Zaraz się przekonamy. Ale zaraz. Czy ja dobrze zrobiłem? Oczywiście, że nie. No. Wyłączone oczywiście jest. Ale zaraz wyłączymy. I teraz się zamkniemy od środka, żeby nie marznąć na wietrze. Zobaczmy, czy może teraz zadziała. Nie. Ale pytanie pozostaje, dlaczego tak się dzieje? Przecież tak nie powinno się dziać. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja dobrze to podłączyłem? No nie mogę. Ale odwaliłem hałę. Przecież tak się tego nie montuje. Pamiętajcie, ludzie. Żebyście kiedyś nie płakali, że wam się coś popsuło. Dobra. Zobaczmy, jak to teraz chodzi. Powinno działać. Nigdy tak nie róbcie. Nigdy nie zeskakujcie na schody, bo może to się źle skończyć, ale jak to jest, że gra i nie mamy zbyt dużo czasu. Ja nie mogę. Wiecie, co się działo? Bo ja nie wiem, co się dzieje. No. Zaraz zobaczymy. Nie no.
Tu jest nasz kontroler i nie no. Wiem, co się stało. Moi drodzy. Moi drodzy. Podłącz i zadziała to. Oczywiście od tego trzeba po prostu odłączyć, bo to nie jest nam potrzebne. No. I zaraz zobaczymy, czy to w ogóle działa. Że nie było takiej akcji, że nie działa. A zaraz. Włączyłem to w ogóle? Coś. Naprawdę sorry za ten cięcie, ale no, były problemy. Ale w każdym razie patrzcie, co my tutaj mam. A na to chyba czekaliśmy, prawda? Pora zobaczyć, jak to w ogóle działa. Pięknie. Pięknie, moi drodzy. Czy nie o to nam właśnie chodziło? Wiecie co, pomyślałem, że będzie lepiej, jeśli jednak odejdę od tego domu, bo mam dla was, moi drodzy, niespodziankę. Coś, czego się nie spodziewaliście. A co to jest? Zaraz wam pokażę co. Bo obiecałem, że coś mam. No i słowa zatrzymam. Tak. Bierzemy folder. Wybieramy.